Średnie spalanie 5,1, takie wyszło na trasie z Chorwacji do Katowic, dokładniej z Orebića. 1330 km, trasa przez Chorwację, Słowenię, Austrię, Czechy i Polskę. 99% na autostradzie. Średnia prędkość około 100 na godzinę, no jednak limitów trochę po drodze jest, szczególnie przez Wiedeń. 80, 60.
1, 2, Polizei.
318D, czyli diesel B47, dwulitrowy, 150 koni, napęd na tył i dwie osoby na pokładzie z bagażami. A opona o szerokości 205, wąziutka. Jak widzicie, no trochę padało po drodze.
Deszcz na betonie, deszcz na betonie.
Podsumowując, uważam to za wspaniały wynik i naprawdę nie ma co oczekiwać niczego więcej. Samochód sprawdził się świetnie, był super wygodny, oszczędny i przyjemny w trasie.
Jesteś swój chłop. No, tak się tylko mówi. Oczywiście jesteś mój chłop.
A ty wybrałbyś się w trasę do Chorwacji samochodem, czy poleciałbyś samolotem? I ominął serpentyny. A co ciekawe, kiedy jechaliśmy w pierwszą stronę w nocy, to spalanie wyniosło 4,8. Ale tam to już naprawdę na autostradzie nie było żywej duszy.